Znajdujemy się w Bóbrce przy jednostce Straży Pożarnej naszego miasta. Przed chwilą przekazaliśmy węże. Dziękujemy za darczyńcom, za ofiary, dzięki którym mogliśmy właśnie tutaj kupić i dostarczyć te węże. Zakupił je wolontariat misyjny dzięki środkom, którzy, które wpłacają dobrodzieje, Salezjański Wolontariat Misyjny. I tutaj widzimy, w jakim stanie są obecne węże. Można zobaczyć samochód, który jest tutaj na stanie naszej Straży Pożarnej. Jest jeszcze jeden samochód, który jest troszeczkę starszy. Nadaje się już też do muzeum jako zabytek, ale służy i jak potrzeba, no to yy, gasi pożary.
Pasy przede wszystkim.
To, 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 to.
Ogólnie rozmawiałem teraz z Andrzejem i no tutaj mają potrzebę bardzo dużą, bo i buty, i w ogóle takie, takie rzeczy potrzebują. Mówi, że jutro będzie na zmianie, no to poda, co by ewentualnie potrzebowali, bo no, potrzeba jest bardzo wielka tutaj. Mówi, węże im popaliło akurat jak gdzieś gasili pożar i...
Bo dużo jest y, pożarów traw. Ludzie podpalają na wioskach trawy.
Tak, tak, podpalają. No to widać, jak jedzie się z granicy, bardzo dużo jest.
Tak.
Taki dziwny zwyczaj.